Cześć, dawno na, nie nagrywałem. Ogłaszam konkurs. Kto mi podpowie, dostaje flachę żubrówki pół litra. Pacjent to jest Renault Kangoo jeden cztery benzyna. Pali się dioda. I dzieje się coś takiego. Nie ma iskry. Wiem, bo sprawdzałem, wyciągałem świecę. Kluczyk tutaj nic się nie pali. Nie wiem, czy to coś jest przyczyna. Jeden kluczyk, drugi kluczyk. Wymieniłem czujnik położenia wału. Na razie taka rzeźba, bo mi się urwało. Tutaj jest nowy czujnik. Na razie, bo mi się urwały te kabelki. Na razie ani tak podłączyłem czerwony do ani tą stronę, ani w tą stronę tą kostkę, nie? Ani tak, ani tak. Wymieniony czujnik położenia wału. Nie ma iskry. Poprzedni właściciel mówił, że wymieniał cewkę używaną. Także nie wiem, czy to też może być przyczyna. No kto podpowie mi, normalnie stawiam flachę, wysyłam na mój koszt. Także podpowiadajcie mi, co tutaj, o co tu chodzi. Kluczyk, yy, nie wiem, czy to ten immobilizer, czy co. Nie działa ten przycisk też, ani nic nie chodzi. No i tak jak mówiłem, kręci, kręci, ale nie odpala. No bo nie ma iskry, to wiadomo, jak nie ma, no to, no to jest problem. Czujnik położenia wału. Nie wiem, może te, ale te kabelki też robiłem odwrotnie i też nie pali. Tu wymieniłem, tutaj jest niby tutaj ta masowy. Także tutaj sprawdzałem bezpieczniki, niby tutaj wszystko jest ok. Ten sterownik, czy co to jest, też tam przeczyściłem. No i liczę na was. Także kto zgadnie, mi podpowie, flacha pół litra żubrówki wysyłam. Na razie.